Zamek w Roztoce jest miejscem szczególnym. Jest to jedna z najznamienitszych siedzib arystokratycznych na terenie Dolnego Śląska. Zamek w Roztoce należał do rodziny Hochbergów, która była właścicielem całego klucza majątków śląskich, między innymi zamku w Książu czy pięknej rezydencji pałacowej w Pszczynie. Najznamienitszym przedstawicielem rodu von Hochberg, który jest właściwie autorem dzisiejszego kształtu architektonicznego, artystycznego zamku w Roztoce, był Hans Heinrich czternasty Bolko von Hochberg. W swoim czasie bardzo znana postać artystycznego życia ówczesnych Niemiec, słynny kompozytor. O randze tej postaci świadczy to, że został on mianowany dyrektorem Teatru Królewskiego i Opery Dworskiej w Berlinie. Zamek w Roztoce uczynił takim swoim domem rodzinnym, urządził w nim przepiękny salon muzyczny, w którym na honorowym miejscu stał jego ulubiony fortepian. Z tego otoczenia parkowego, ogrodowego i z tych wspaniałych wnętrz pałacowych czerpał inspirację do swojej twórczości. Na wyposażenie, przedwojenne wyposażenie pałacu składały się liczne dzieła sztuki, między innymi piękny zespół pięknych gobelinów figuralnych, które zdobił, zdobił ściany wnętrz pałacowych. Wśród tych przedmiotów były również cenne meble, a także całkiem pokaźny zbiór porcelany pochodzącej głównie z manufaktur berlińskich i miśnieńskich. W pałacu była bardzo bogata biblioteka, która posiadała jedne z większych zbiorów na Dolnym Śląsku. Bardzo ciekawym epizodem w historii pałacu właśnie jest okres wojenny, ponieważ już od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w zamku w Roztoce znajdowała się jedna z większych składnic muzealnych dla dzieł sztuki ewakuowanych z Wrocławia, jak również dla zbiorów bibliotecznych, zarówno z bibliotek berlińskich, jak i wrocławskich. Najcenniejsze dzieła sztuki, które były przechowywane w czasie wojny w zamku w Roztoce, zostały ewakuowane w ostatnich miesiącach wojny przez konserwatorów zabytków. Natomiast gros wyposażenia, które pałacowego, zostało tuż po wojnie po prostu wyszabrowana z wnętrz pałacowych, ale szczęśliwie zachował się praktycznie kompletny wystrój tych wnętrz, łącznie z pięknie rzeźbionymi boazeriami, z pięknymi marmurowymi kominkami, plafonami, sztukateriami. Więc daje to podstawę do odtworzenia dawnego charakteru tych wnętrz. Zamek w Roztoce paradoksalnie zachował się w dość dobrym stanie, ponieważ właściwie od czasu powojennego cały czas pozostawał w użytkowaniu. Początkowo była tam siedziba takiego ośrodka kolonijnego dla Huty Pokój. Później przez różne koleje losu przechodził, natomiast właściwie do połowy lat dziewięćdziesiątych pozostawał użytkowany. W tej chwili obecni właściciele mają ambitne plany rewitalizacji całego zespołu.
Naszym celem jest przywrócenie świetności temu miejscu, pokazanie ludziom, którzy zechcą tutaj przyjechać, piękno tego miejsca, piękne parki, piękne oranżerie, yy, piękną część, w której się znajdujemy, to jest sala akurat muzyczna, część muzealną.
Przy ratowaniu takich zabytków zawsze jest ta adrenalina i emocje przy tym, że możemy się natknąć na jakąś tajemnicę i mamy nadzieję, że te tajemnice tego zamku zostaną tutaj odkryte.
Planujemy, że będzie to nie tylko obiekt komercyjny, gdzie na pewno będzie można dobrze zjeść, miło spędzić czas i przenocować w luksusowym hotelu, ale również naszą ambicją jest to, aby obiekt, czerpiąc ze swojej bogatej przeszłości, mógł również emanować kulturą, sztuką. Chcemy wskrzesić właśnie spuściznę artystyczną tego miejsca. Chcemy, żeby zamek w Roztoce na nowo przyciągał swoim pięknem i dzięki prowadzonym dzisiaj obecnie pracom konserwatorskim odzyskał swój dawny blask.